Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Bee Swarm Simulator na Robloxie. Tak jak już mogliście widzieć na społeczności, dałem wam wpis, jaką serię byście woleli. Czy Bee Swarm tak o samych odcinkach oraz czy Bee Swarm na odcinkach oraz na live'ach. Wybraliście, że również na live'ach, więc nagrywam to podczas live'a, więc no, jeżeli live teraz, jeżeli ktoś jest na live'ie, to pozdro. Więc no, zaczniemy sobie gierkę, wiadomo, standard. Aha. <laughs> Serio? Z Basic Egga dropa ta. O, to ta pszczoła jest OP, bo ona, jeżeli ci wybuduje taki, jakby wam to nazwać, widzowie? Ona jeżeli wybuduje taki słup, to on sprawia, że jest więcej tego, że masz dwa razy polen, nie? To jest OP totalnie. Mogę? O. No, daj, daj ten. No nie da. Jeszcze jest nie. Jeszcze się nie oswoiła chyba. No, daj. O. O to mi chodzi. I teraz patrzcie. Dojdę. I to jest 1,5 raza pyłek. To jest jak dla mnie i tak git. No, no, no. No się tu musi nagadać, wiadomo. Chodź, pszczółko. Idziemy. A jeszcze sobie tu zbiorę słonecznik, bo kurczę lubię. Mogę? O, dziękuję. Chodź, pszczółka, idziemy. Słonecznikowy start. <laughs> To jest dodano polską wersję do gry. No i level 2. Git. Mi pasuje. O, co tu podejdę blisko. Tylko wyjedziesz, już masz. No. Gicior. Gicior. Więc teraz lecimy sobie tutaj po Blackberra. Jeżeli wam się odcineczek spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę. Fajnie by było. O Jezu, Snapchat teraz. No, w poprzednim odcinku, jeżeli ktoś był na odcinku z Doorsów, to na Doorsach mi z Discorda spamili, teraz mi ze Snapchata spamią. No nie dadzą na spokojnie nagrać, no nie dadzą. Tutaj to trzeba to zespamić, bo to opłacało się uczyć butterfly clicka. Teraz to ja to skipuję w 2 sekundy.
Robię parkoura. No i Esunia. Dobra, bierzemy to. No i dobra, teraz idę gdzieś. Nie wiem. Jakie zadanie? A, 250 Dandelion Field. Spoko. A gdzie jest Stumblebee? O, hello. Welcome to Dandelion Field. Ohio. No, dobra. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, no to subik ma być, bo lecimy po 600. Bo już 550 jest, więc teraz lecimy po 600. Git by było, jakby się udało niedługo. Nie wiem czemu kusimy, żeby sobie użyć kodów. Jakie były te kody? Na przykład Max chyba był kod. Był chyba Max. Max też był? Oj. Nie, czekaj, kurde, kiedyś znałem te kody. Ruf na pewno był. Co jeszcze? Kurde, kiedyś tyle tych kodów było. I się wciąż są, ale ja ich tyle znałem. Ja znałem praktycznie każdy kod. Teraz nie znam żadnego. Nie znam. Mogę? O. Odsłonić. Dobra. Zbieranko, zbieranko, zbieranko. O, git. I teraz to się zbiera na tym. Myślę, że najpierw to zanim w ogóle jakieś upgrade'y będę robił plecaków i tak dalej, to chyba pierwsze co to wezmę, se kupię do 3 pszczółek. Oho, dobra. Potem. Najpierw, że pamiętam zawsze jak grałem, to mi kurde tak ladżyło na tych Honey Stormach, a teraz zobaczcie, nie wiem czy to na odcinku i na live to będzie takie płynne, ale teraz to normalnie wszystko płynnie jest jak nie wiem co. No i mam 10 500. Roblox Combox. Trzymam 222. <laughs> Co jest? Mam trity. Dam je full tritów. Cyk. Poziom trzeci. 3 przysmaki. No to mam idealnie 5. Wszystkie. Masz, jedz.
Co jest? A, dwie pszczoły. Właśnie, kupię sobie pszczoły. Ile jedna? 1000? Druga 2000, spoko. To 500. Teraz lecimy, lecimy, lecimy speedrun. Tutaj. Tutaj. Dobra, no, no, no. Dawaj, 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 dalej. No, i tak tego nie przeczytam, mam to gdzieś. 500 pyłku. Spoko. Kurde. Na pewno, jeżeli są tu jacyś starzy widzowie, weterani mojego kanału, to na pewno pamiętają, że już kiedyś była seria z Bee Swarma. Na tym koncie... Aha. I... Aha! Tu są żarty. Pierwsze jajo ten z ten tą, drugie haste i trzecia legendarka. Ze zwykłego jaja. Your basic egg, basic bee, w sensie z tego. Aha, dobra, to ja to mam jakiegoś farta totalnego. Dobra, jeżeli pamiętacie, weterani byli tutaj już kiedyś, no to pamiętacie, jak była kiedyś, jak to było? Z głowy mi wyleciało. Kiedyś była kurde, z głowy mi wyleciało. Kiedyś była seria z Bee Swarma, gdzie druga pszczoła, jak na nią użyłem tego, jak to było? Jak druga pszczoła, na nią użyłem Royal Jelly, to dropły Gifted właśnie z Tumborn, czyli o ta właśnie, która spać idzie. O ta tylko, że giftowana, czyli jest gwiazdką, ona jest wtedy lepsza i tak dalej. To ona mi dropła, a teraz legendarna. I jeżeli pamiętacie to, możecie na przykład napisać, jeżeli ktoś przy tym był kiedyś, to możecie napisać, że na przykład hashtag weteran, a wam przypnę serduszko. Tak, wiem, że zazwyczaj przypinam serduszko, ale wtedy nie mówię hashtagów. Dzisiaj jest hashtag, więc dzisiaj bez powodu za jakiś komentarz, na przykład siema, to dzisiaj nie przypnę. Pod tym filmem, w sensie, dzisiaj. Chyba że napiszesz hashtag weteran. No ale nie ma tak, że se napiszesz, bo chcesz serduszko. Jeżeli byłeś kiedyś, zobaczymy, ile osób kiedyś było. Nie, to mnie ciekawi. Jeżeli czat z live'a się teraz pisze, czemu nie odczytuję, no to nagrywam odcineczek. Potem będę do was mówił czat, więc no.
Teraz tak zbierać tu 20 lat. A, i jeżeli chcecie, mogę wam nagrać, nie wiem, czy mi się uda nagrać shortsa może, to wam pokażę, jak to teraz wygląda na tamtym koncie, które kiedyś właśnie powstało. Co zbierałem tą zbieraczką Honey Dipper? Ta z tamtego sklepu. Potem, nie, o tą jakby kosą zbierałem 60 milionów na tą zbieraczkę, tą taką, co elektryczne są, zip, zip, zip. To no. I teraz to tam się tak pozmieniało na tym koncie, ile ja na to Robuxów wywaliłem. No na tamto konto chyba wywaliłem łącznie z 5 koła Robuxów. No super. A na Bee Swarma 4 koła. Kupiłem chyba ze 2 czy 3 Mythic Eggi <laughs> za ile łącznie? 3600 Robuxów, czy tam 2400, już nie pamiętam, czy 2 czy 3 kupiłem. Więc no, to jest super. Mega. O, miodek. Ja mogę wam nagrać shorts, w sumie wam nagram, bo czemu nie? Nagram wam, jak to teraz tam wygląda. I no, <laughs> jak teraz tam się wszystko pozmieniało, ile mam pszczół i tak dalej. No już prawie będzie plecak. Dobra, chyba teraz lecimy gdzieś. O, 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 o. Ale sweet, słodko. Ale pięknie. No i chłop mi ukradł. W sensie znikło, ale też mi chciał ukraść. Chciał Lee mi ukraść, bo to oni. Liczba mnoga. Mondocik się zrespił. Która już 21? Czy coś? Wait a minute. Okej. Jeszcze za długich odcinków nie będę robił. Będę między 10 a 15 minutami odcinki. Bo tak się ogólnie najbardziej opłaca. Największe są chyba zasięgi. Tak słyszałem. Dawaj Hasty Bee, Ninja Bee, dawajcie speeda, to przelecę w ogóle przez całą mapę. Nie no. Przy takim speedzie jeszcze, gdy dostanę speeda, to nie będę jakoś zbytnio szybszy. Porozmawiaj. W sensie ja to tylko cię słucham, ja nic tam nie odpowiadam. No i dobra, dzięki. 500 A, z czarnym misiem. Black Bear.
Dobra, jest pełny. No. Red Quest. A, czyli to jest Red Quest, Blue Quest, jakiś tam jeszcze quest jest Silver Egg, więc zapewne będziecie na live pewnie wbiję do tego ostatniego i tam ostatni będę robił na live. Znaczy na odcineczku, który zobaczycie jutro. Się ten, co teraz nagrywam, zobaczycie następnego dnia, czyli 1 października ten zobaczycie. To tak jakby 2 października zobaczycie, gdzie mam Silver Egga. I no, co wypadnie, nie mam pojęcia. Zapewne będę miał więcej trochę pszczół już. Wiadomo. Dobra, chyba to koniec ogłoszeń parafialnych. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze. Komentujcie. Na przykład napisać siema, napisać, nie wiem, jak tam dzionek minął. Osobny jeszcze komentarz, albo to w jednym komentarzu. Ogólnie, żeście pisali komentarze, bo to się opłaca. Bo są wtedy zasięgi na filmie. I no. Już? Dobra. Mam 9000. Dobra, idę jeszcze kupić na koniec. Ten za 5, a ten ile? 14? Dobra, kupię jak na razie magnes. W przyszłości, jak już to będą dla mnie takie rzeczy drobiazgowe, to tu wykupię całe w ogóle, żeby to mieć. Jeszcze tu se wskoczę, tak, wiem, przedłużam odcinek, ale to coś się dzieje, bo jak nie opłaca się przedłużać odcinków na to, że jakieś zbędne gadanie. Bo że się nic nie dzieje, nie? A tutaj to aż się coś dzieje. Bo ja tu... Serio. Ten, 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 ten. I dead. <laughs> Jak to się złożyło? Zginąłem mój telefon. O. Więc... Czy mam 4000? A, nie no, ja się pytam, czy ja mam 4000, gdy sobie kupiłem zbieraczkę. Ile kolejne? 4200? Szybko. <laughs> Odcinek nie będzie w końcu. Zaraz, jak tak będę w końcu przedłużał o jeden momencik, bo coś robię, to odcinek będzie pół godziny trwał. Albo 20 minut, nie no, bo teraz to jest... Ile trwa już? 15:40. Git. Git, git, git. U was zapewne <laughs> pojawiła się kiełbasa księżyca.
Co? Że co? Ten się pojawił, Sprout. To się nazywa kiełbasa księżyca. Co? O, jeszcze Vicious Bee na koniec. Co tu się dzieje? Looker Bee. O, Looker się opłaca, bo ona daje taki efekcior. Dobra, więc tak. Pamiętajcie o łapeczce, o subiku, o łapce w górę, o łapce w górze. O łapce w... Nie wiem, jak to się mówi. Subik, łapka w górę, komentarz i no, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Nara.